Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Małgorzatę Joannę Loll, przepraszam.
Witam wszystkich pierwszoklasistów oraz rodziców, którzy tak w takim licznym gronie przybyli. Dzisiaj uczniowie klas pierwszych, czyli nasza droga młodzież, staną się pełnoprawnymi uczniami Gimnazjum nr 1 imieniem Jana Pawła II. No, ten dzień dzisiejszy nie jest przypadkowy. Wszyscy wiemy, że to jest w całej Polsce obchodzony Dzień Papieski. Może niekoniecznie dzisiaj, ale jest to związane właśnie z obchodami rocznicy wyboru Jana Pawła II na papieża. Ta rocznica jest 16 października. Dzisiaj jest taki dzień szczególny w naszej szkole. W związku z tym życzę wszystkim pierwszoklasistom, aby czas przebyty w naszej szkole był spędzony owocnie. Był dla Was odkryciem Waszej życiowej drogi i powołania. Jeszcze raz przypominam Wam słowa Jana Pawła II, który powiedział do młodzieży na Jasnej Górze w 1983 roku. Byłam obecna podczas tego spotkania, więc tym serdecznie polecam Wam te słowa do zapamiętania i wdrożenia w życie. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od Was nie wymagali. Wbrew wszystkim mirażom ułatwionego życia. Musicie od siebie wymagać, to znaczy więcej być. To znaczy właśnie więcej być. Przyszłość Polski zależy od Was i musi od Was zależeć. To jest nasza ojczyzna, to jest nasze być i nasze mieć. Dedykuję jeszcze raz Wam te słowa. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Zapraszamy uczniów, rodziców i wychowawców do wysłuchania montażu słowno-muzycznego.
Jak dobrze wędrować, Z tobą poznawać ten świat, tak tajemniczy i piękny, więc prowadź nasz oczy nasz. Gdy popłyniemy kajakiem, pójdziemy ścieżką przez las. Nad nami niebo i ptaki, i ty jakbyś był jednym z nas. Niech gwiazd latarki wśród nocy i dzień się uśmiecha jak brat, by w sercach radość i pokój, jak rzeka otwiera się czas. Tak dobrze z tobą wędrować, gdy świerszcze dzwonią wśród traw. Słychać, jak brzmią twoje słowa, ustami szepcze je wiatr. Pod prąd trzeba wracać do źródła, by światło rozróżniać i blask. To nic, że ta noc tak się dłuży, gdy jesteś wśród nas. Pod prąd trzeba wracać do źródła, by światło rozróżniać i blask. To nic, że ta noc tak się dłuży, gdy jesteś wśród nas.
Jest taki Polak, co nieba dosięgał za życia.
Jan Paweł II. Przed laty zdumiony świat witał nowego papieża, który przybył do Wiecznego Miasta z dalekiego kraju.
Żaden z papieży nie zgromadził wokół siebie tak licznych, wielomilionowych tłumów. Jan Paweł II upowszechnił nowy, dotąd nieznany Kościołowi sposób kontaktu z młodzieżą wszystkich kontynentów. Nie lękał się ani spontanicznej rozmowy, ani żartów, ani przekomarzań, co przed nadejściem tego papieża było absolutnie nie do pomyślenia. Choć głosił niełatwą Ewangelię, stał się dla młodych autorytetem i przewodnikiem.
Nie ma chyba na ziemi takiego człowieka, który by o istnieniu Jana Pawła II nie wiedział. My, uczniowie Gimnazjum nr. 1 w Chojnicach, jesteśmy szczególnie dumni z tego, że Jan Paweł II został naszym patronem. To dla nas powód do dumy, ale i zobowiązanie.
Od dziś dnia, w którym i ty zostajesz przyjęty do grona uczniów naszego gimnazjum, to wyróżnienie i zobowiązanie do godnego życia staje się naszym wspólnym celem.
Jan Paweł II tak wiele po sobie pozostawił. Dla nas, dla mnie, dla ciebie.
Papież, pełniący posługę apostolską przez 26 lat, dał żywy zasiew słowa, które dla nas stają się memento.
Mówił do świata i do Polaków z różnych kontynentów i z różnych miejsc, a słowa, które głosił, były to słowa czyste, pnące żywą wiarą, budzące nadzieję, przynoszące ukojenie i wskazujące, jak żyć.
Nie bój się, nie lękaj, wypłyń na głębię.
Najważniejszą ze wszystkich prac jest praca nad sobą, która ukazuje uroki młodości.
Mieć jest tylko o tyle istotne, o ile wzbogaca twoje być.
Każdy z was, młodzi przyjaciele, ma w życiu jakieś swoje Westerplatte. Jakiś wymiar zadań, które należy wykonać i wypełnić. Nie wolno zdezerterować.
Papież mówił do młodych.
Drodzy młodzi przyjaciele, otrzymaliście ducha przybrania za synów. Nie zmarnujcie tego wspaniałego dziedzictwa, ale bądźcie wymagający wobec otaczającego was świata i przede wszystkim wobec siebie.
To słowa, które na zawsze zostały wyryte na tablicy pamiątkowej naszego gimnazjum. To słowa, które na zawsze chcemy nosić w sobie.
Przyszłość zaczyna się dziś, nie jutro.
Przewodniczący klas pierwszych do ślubowania wystąpi.
Uczennice i uczniowie klas pierwszych, wstępujący w progi Gimnazjum nr. 1 w Chojnicach, stajemy pod sztandarem i w obecności dyrekcji, grona pedagogicznego i rodziców uroczyście przyrzekamy uczyć się pilnie i osiągać coraz lepsze wyniki, by w przyszłości oddać wszystkie swe siły wolnej ojczyźnie Rzeczypospolitej Polskiej. Przyrzekamy.
Wcielać w życie wartość patrona naszego gimnazjum, Jana Pawła II. Wiarę, nadzieję, miłość, jedność i wiedzę. Przyrzekamy. Strzec honoru ucznia szkoły. Przyrzekamy. Pamiętając też o tym, że na naszą naukę i wychowanie składa się codzienny, mozolny trud nauczycieli i rodziców, obiecujemy nie zawieść pokładanego w nas zaufania i starać się odpowiedzieć na ten trud codziennym wysiłkiem naszych umysłów i serc. Przyrzekamy.
Proszę o wystąpienie przedstawiciela samorządu szkolnego.
Szanowni rodzice, wychowawcy, pani dyrektor, drodzy koledzy i koleżanki. Jestem dumna, że w imieniu społeczności uczniowskiej Gimnazjum nr. 1 w Chojnicach mogę oficjalnie powitać uczniów klas pierwszych w naszym gronie. Od 1 września tworzymy wspólnie, uczniowie, rodzice, nauczyciele i wychowawcy, wielką szkolną rodzinę. Wiecie na pewno, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien solidnie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim pilna praca, nauka i kształtowanie cech, które pomogą nam odnieść sukces w dorosłym życiu. Być może ogarnia Was, koledzy i koleżanki, pewien niepokój w związku z nowymi obowiązkami i trudnościami, które możecie napotkać na swej drodze. Chcę powiedzieć, abyście się nie martwili. Pamiętajcie, że wszystko ułoży się pomyślnie, o ile wszyscy wykażemy się życzliwością i pracowitością. Nie zapominajcie, że możecie prosić o rady starszych kolegów i koleżanki, a wasi wychowawcy zawsze was wysłuchają i pomogą. Życzę wam, aby 3 lata pobytu w gimnazjum były dla was czasem zawierania przyjaźni i zdobywania pozytywnych doświadczeń. Niech na co dzień towarzyszą wam słowa naszego patrona. Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali.
Dziękuję. Proszę o wystąpienie przedstawiciela klas pierwszych.
Już po ślubowaniu. Od tej chwili mamy pełne prawo nazywać się uczniami Gimnazjum nr 1 imienia Jana Pawła II. Obiecujemy, że będziemy godnie reprezentować naszą szkołę. Mamy nadzieję, że dzięki wysiłkom naszych nauczycieli i rodziców oraz dzięki własnej pracy osiągniemy zamierzone cele. Będziemy starali się realizować przesłanie patrona naszej szkoły Jana Pawła II. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. O wsparcie prosimy również naszych starszych kolegów i koleżanki. Jesteśmy pewni, że nasza edukacja będzie przebiegać w miłej atmosferze. Liczymy na dobrą współpracę i z góry za nią dziękujemy.